My name is Christian Hellevang,
Nazywam się Christian Hellevang.
and I'm from the Norwegian Association of Local and Regional Authorities.
Reprezentuję Norweskie Zrzeszenie Władz Lokalnych i Regionalnych.
And we are the largest employer organization in Norway.
Jesteśmy największym publicznym pracodawcą w Norwegii.
All 356 municipalities and all 11 county councils are members of KS, as well as about 500 public companies.
Bierze udział w projekcie wiele gmin norwegijskich, wiele rad okręgów w Norwegii są członkami naszego zrzeszenia, jak też 500 przedsiębiorstw publicznych.
Since 2013, we have developed a network for universal design.
Od roku 2013 rozwijamy sieć Universal Design, projektowanie uniwersalne.
In 2022, about 70 municipalities and 11 counties participate in this network.
W 2022 roku udział w projekcie wzięło 70 gmin, 11 okręgów.
And it's financed by the Ministry of Culture in Norway. So each year we get about 7 million Norwegian crowns to do this network.
Sieć jest finansowana przez ministerstwo czy ministerstwa Norwegii. Dzięki temu możemy pracować na tym, co robimy.
More recently, we also developed a network for age-friendly communities.
Ostatnio stworzyliśmy sieć społeczności przyjaznych osobom starszym.
Age-friendly communities is a big issue in Norway, and universal design is the main key to make communities age-friendly.
Jest to kwestia paląca w Norwegii i to, co robimy, jest kluczem, aby sprawić, żeby społeczności były przyjazne dla osób w każdym wieku.
The purpose of both networks is to share best practice in local municipalities and in the regions.
Celem obu sieci jest dzielenie się najlepszymi praktykami w gminach miejskich i na poziomie regionów czy okręgów.
We strongly believe that by learning from each other, we can go even further in creating inclusive communities.
Wierzymy, że ucząc się od siebie nawzajem, możemy pójść jeszcze dalej, osiągnąć jeszcze więcej na rzecz tworzenia społeczności włączających.
And the networks has become very valuable forms for debate, learning and sharing.
Sieci stały się cennymi forami debaty, nauki,
And learning from each other is the best way to learn.
wymiany doświadczeń i uczenie się z własnych doświadczeń to najlepszy sposób zdobywania wiedzy.
And this picture shows walking path,
Zdjęcie pokazuje ścieżkę pieszą.
and it's 10,000-year-old rock paintings in a city close to Oslo.
Są tutaj malunki skalne, które mają tysiące lat. Znajduje się to blisko Oslo.
And Norway based the understanding of universal design on the 1997 definition developed by the late Ron Mace in America.
Norwegia opiera rozumienie projektowania na definicji opracowanej w 1997 roku przez nieżyjącego już Rona Masona.
And universal design is embedded in several laws and regulations, such as in the Planning and Building Act in Norway, and in the regulation of technical requirement for construction works, and also in the equality and anti-discrimination law.
Projektowanie uniwersalne jest osadzone w kilku przepisach, regulacjach, takich jak ustawa o planowaniu i budownictwie. Jest też oparta na przepisach dotyczących wymagań technicznych dla robót budowlanych, jak też ustawie o równości i przeciwdziałaniu dyskryminacji.
And this picture shows a part of popular swimming pool in the city of Halden.
Na zdjęciu widać część
It's about 1 hour south of Oslo, close to the border of Sweden.
basenu znajdującego się na południe od Oslo, blisko granicy ze Szwecją.
And the wording of equality and anti-discrimination act has adopted in the essence of Ron May's definition.
Sformułowanie zapisów w ustawie o równości i przeciwdziałaniu dyskryminacji przyjęło istotę definicji Rona Maysa.
And the true universal design is not about finding special solution for the few, but universal solution that can be used by all,
Prawdziwe uniwersalne projektowanie nie polega na znajdowaniu specjalnych rozwiązań dla nielicznych, ale uniwersalnych rozwiązań, takich, które mogą być wykorzystane przez wszystkich, niezależnie od stopnia ich sprawności.
irrespective of functionality and ability. It all boils down to making it possible for everybody to participate in society on equal terms.
Wszystko sprowadza się do tego, aby umożliwić każdemu udział w życiu społecznym na równych zasadach.
And this picture is from an island outside Bergen called Stord.
Tutaj to zdjęcie wykonane na wyspie blisko Bergen.
And Norway has come far, but not far enough.
Norwegia posunęła się daleko, ale mamy jeszcze wiele do zrobienia.
It's a lot of work to do in Norway, and the organization in Norway, they are not happy with the municipality.
Jest jeszcze wiele rzeczy, które możemy zrobić. Organizacje w Norwegii
They think we're working too slowly, and they want us to work more fast.
nie są zadowolone z pracy gmin miejskich. Myślą, że gminy miejskie pracują zbyt wolno, chcą przyspieszyć naszą pracę.
For instance, schools is one of the most important areas for inclusion in our societies.
Weźmy na przykład szkoły. Jest to miejsce, które jest bardzo ważne dla włączania każdego do życia społecznego.
And the government has made a roadmap. It's called Universal Design Schools by 2030.
Rząd sporządził plan nazwany Szkoły sporządzone w sposób uniwersalny, zaprojektowane w sposób uniwersalny do 2030 i założeniem jest zbudowanie szkół w sposób zgodny z zasadami uniwersalnego projektowania, co oczywiście jest bardzo
And they are hoping that all schools will be universal designed by 2030, but that's not going to happen because it's cost too much money. Only one of three schools in Norway are universal designs.
działaniem, które wymaga wielu funduszy. Tylko 1 na 3 szkoły podstawowe i średnie są zaprojektowane w sposób uniwersalny w Norwegii.
And surveys says that between 20 and 60% of schools have to be improved.
20 do 60% szkół wymaga usprawnień w tym zakresie.
And of course, it's a big difference between new and old schools.
Oczywiście są różnice pomiędzy szkołami starymi, szkołami nowymi.
But we are also making new schools in Norway who is not universal design, because not all architects understand how to translate regulation into good solutions.
Budujemy nowe szkoły, które nie są projektowane w sposób uniwersalny, ponieważ nie wszyscy architekci rozumieją, jak zastosować zasady projektowania uniwersalnego, przekuć je na dobre rozwiązania.
So we are still making schools in Norway who is not good enough.
Więc wciąż budujemy nowe szkoły w sposób nieadekwatny.
And this picture is from the city of Bodø in north of Norway.
Tutaj widzimy zdjęcie z miasta Bodø na północy Norwegii.
And it's a school called Mørkvebukta.
To szkoła Mørkebukta.
It's opened 3 years ago, and it's maybe the benchmark of universal design schools in Norway.
Szkołę otwarto 3 lata temu i stanowi ona wzorcowy przykład projektowania uniwersalnego.
I think this is the best one in Norway.
To jest najlepsza szkoła, jeżeli chodzi o projektowanie uniwersalne w Norwegii.
In Norway, in Norwegian society, there is a strong emphasis on cooperation between public, private, and civil society, as well as participation from users themselves.
W norweskim społeczeństwie stawiamy nacisk na współpracę pomiędzy sektorem publicznym, prywatnym i społeczeństwem obywatelskim. Chcemy, aby użytkownicy czy obywatele sami angażowali się w życie społeczne.
And this Mørkvebukta school is an example of what can be achieved through participation from both users and experts.
Ta szkoła w Mørkvebukta jest przykładem tego, co można osiągnąć przez partycypację, przez włączanie użytkowników oraz ekspertów do pracy.
And chosen Solutions are not just guided by rules and regulation, but by participation.
Wybrane rozwiązania nie tylko kierują się przepisami prawa, ale też zasadami partycypacji.
So the example from Dublin was quite nice because it shows the importance of participation.
Ten przykład jest dobry, ponieważ pokazuje, co może osiągnąć podejście partycypacyjne.
The municipality involved people with disabilities and asked, what do you need and wish for?
Gmina miejska zapytała osoby z niepełnosprawnościami, czego potrzebujecie, jakie są wasze potrzeby.
And this example shows 11-year-old Mathilde with cerebral paresis,
I ten przykład pokazuje nam 11-letnią Matyldę, która cierpi na porażenie mózgowe.
and she wanted to manage her own when she was removing her shoes.
I Matylda powiedziała, że nie miała gdzie usiąść, kiedy ściągała buty.
You can see her on the picture, yes.
Widzimy tutaj już na zdjęciu po wprowadzeniu zmian ma gdzie usiąść.
And the result is a bench of the end of each row in the locker room.
Zbudowano ławki przy każdym rzędzie szafek w szatni.
So now she can take on her shoes herself without help.
Teraz może bez pomocy innych zdejmować buty. Jest to jeden z przykładów.
And this example is
Tutaj widzimy kolejny przykład z tej samej szkoły.
also from the same school. A young woman from the user council in Bodø municipality asked for a mirror that she as a wheelchair user could use to correct her makeup.
Młoda kobieta z Rady Użytkowników Rady Miejskiej poprosiła o lustro, które mogłaby używać poruszając się na wózku inwalidzkim, po to, aby móc poprawić swój makijaż.
And you can see that the mirror is beside the wash, so she can come close to the mirror and look herself.
I widzimy na zdjęciu, że lustro jest przedłużone, przez co osoba poruszająca się na wózku inwalidzkim może się do niego przybliżyć i może z niego skorzystać.
Very easy example and very doesn't cost money to do it.
To bardzo prosty przykład.
It's so simple.
Nie kosztuje to wiele, a ułatwia życie wielu osobom.
To disseminate this insight, ideas and best practice gained through the network, we have over the years produced a collection of booklets and videos.
Po to, aby dzielić się wiedzą, ideami, najlepszymi praktykami zyskanymi wskutek pracy sieci, na przestrzeni lat sporządziliśmy wiele filmów promocyjnych, wiele broszur.
They present projects in local communities across Norway, from the grand and innovative to very small and easy low-hanging fruits that require smart thinking rather than big investments.
Obecne projekty w lokalnych społecznościach na terenie całej Norwegii są w tych materiałach prezentowane. Od tych wielkich projektów do małych usprawnień, które wprowadzono. Do tych małych projektów też, ponieważ one wymagają małych nakładów finansowych, natomiast wymagają inteligentnego myślenia.
We have covered everything from schools and kindergartens to town halls and parks.
Tutaj mówimy o różnego rodzaju obiektach, szkołach, przedszkolach, ratuszach, parkach.
And common to all is that we focus on storytelling and include experiences of the user in text and pictures.
Wszystkie te miejsca mają ze sobą jedną wspólną rzecz. Skupiają się na opowiadaniu historii i włączaniu użytkowników za pomocą tekstów i obrazów.
We also make English versions of the booklets and videos.
Stworzyliśmy również wersję filmów i broszur po angielsku.
And in this picture you can see three of the publication.
Tutaj na zdjęciu widzimy trzy nasze publikacje.
One is called Into the Wild, one is called Keeping Active, and one is called Norwegian Nature is for Everyone.
Jedna to Into the Wild, czyli w dzicz, kolejna Keeping Active, pozostawanie aktywnym i numer 3 Norwegian Nature is for Everyone, przyroda norweska otwarta dla wszystkich.
And today I want to present a project from some of our last productions.
Dziś chciałbym zaprezentować projekty z niektórych naszych budynków czy miejsc.
They deal with a topic close to Norwegian hearts and its outdoor life.
Temat, który jest bliski każdemu Norwegowi, to odpoczywanie, rekreacja na świeżym powietrzu.
Being active in nature is deeply rooted in Norwegian nature and in our identity and in our cultural heritage.
Aktywny odpoczynek na świeżym powietrzu jest ugruntowany w tożsamości i w schedzie Norwegów.
It contributes to equality and quality of life and good health.
Ma to duży wpływ na jakość życia, na poprawę zdrowia publicznego.
However, Norway's deep valleys, high mountain peaks, and the coastlines are not accessible to all.
Jednakże szczyty gór i nierówna linia brzegowa, czy też pewne doliny, pewne miejsca nie są dostępne dla wszystkich.
That is something many people are eager to do something about.
I to jest coś, co wymaga usprawnień.
But this is not uncontroversial.
Nie jest to coś dziwnego.
Norwegians want the unspoiled.
Oczywiście Norwegowie pragną odwiedzać miejsca, które są dziewicze, które są niezbadane, trudno dostępne.
So the question is, how much can we tamper with the nature before we ruin the sense of wilderness?
I pytanie, jak daleko możemy się posunąć, ingerując w przyrodę, bez niszczenia jej?
This is not easy.
Jest to trudne pytanie.
And this picture shows a wooden pathway at Glomma River.
I na zdjęciu widzimy kładkę, drewnianą kładkę przy rzece Glomma na południe od Oslo.
It's also south of Oslo. High up in the mountains on the edge of Jotunheimen National Park, a beautiful project shows that universal design can be successfully applied to one of our most beloved sites of natural beauty.
Wysoko w górach, na skraju Parku Narodowego Jotunheimen, ten pięknie zrealizowany projekt pokazuje, że projektowanie uniwersalne może być z powodzeniem stosowane w jednym z najbardziej ukochanych miejsc naturalnego piękna.
In the Sognefjell Mountains, a 1.1 kilometer path has been constructed across a mountain plain and lake.
W górach Sognefjell zbudowano kilometrową ścieżkę przez równinę górską i jezioro.
The lightweight steel bridge and the path are designed to blend in with nature.
Lekkie stalowe mosty i żwirowe ścieżki zostały zaprojektowane tak, aby wtapiały się w naturę.
The longest bridge is 47 meters long, is still ultra thin, only 2 centimeters thick.
Najdłuższy most ma 47 metrów, ale nadal jest bardzo cienki, tylko 2 centymetry grubości.
The path allows everyone to walk,
Ścieżka pozwala każdemu chodzić, czy użyć
be pushed or roll into the it all in from the side of the road.
wrażenia niż oglądanie tego wszystkiego z boku drogi.
The new path connects with existing trails for hikers.
Nowa ta ścieżka łączy się już z istniejącymi szlakami dla pieszych.
So you can see this beautiful path into the Sognefjell Mountains.
Widzą Państwo tę piękną ścieżkę na
It's very nice.
zdjęciu, na slajdzie.
Being able to enjoy the mountains in the one is one thing, but in everyday life, keeping active where you live is a way to public health.
Możliwość cieszenia się górami to jedno, ale w codziennym życiu utrzymanie aktywności w miejscu zamieszkania ma ogromne znaczenie dla publicznego zdrowia.
In the past decades, municipality has prioritized providing many opportunities for outdoor activity in urban areas.
W ostatnich latach władze nadały priorytet zapewnieniu szerokich możliwości rekreacji na świeżym powietrzu na obszarach miejskich.
The aim for everyone is to have a walking path less than 500 meters from their home.
Celem tego jest, aby każdy miał ścieżkę spacerową w odległości mniejszej niż 500 metrów od swojego domu.
And this should preferably be in universal design.
Najlepiej, żeby taka ścieżka była uniwersalnie zaprojektowana.
In the Municipality Fyresdal in the south of Norway is surrounded by wild and beautiful nature.
Fyresdal na południu Norwegii otoczona jest dziką i piękną przyrodą.
The municipal Fyresdal has an ambition to create an accessible activity park that is suitable for as many people as possible in every age group, regardless of functional ability.
Władze miejskie miały ambicje stworzenia dostępnego parku aktywności, który byłby odpowiedni dla jak największej liczby osób w każdej grupie wiekowej, niezależnie od ich sprawności funkcjonalnej.
The park is situated close to residential areas and natural nodes such as schools and kindergartens.
Park znajduje się w pobliżu obszarów mieszkalnych oraz naturalnych węzłów komunikacyjnych oraz szkół i przedszkoli.
The highlight of the 2.4 kilometer trail is a suspended wooden bridge clinging to the rock above the lake.
Punktem kulminacyjnym tego szlaku jest zawieszony drewniany most, który przylega do skały nad jeziorem.
In January 2022, this activity park won the Grand Award in the International Design Award competition, hosted by the International Association for Universal Design.
W styczniu 2022 roku Park Aktywności zdobył główną nagrodę w konkursie International Design Awards organizowanym przez Międzynarodowe Stowarzyszenie na Rzecz Projektowania Uniwersalnego.
This has one award.
Tutaj widzą Państwo tę ścieżkę zawieszoną nad jeziorem w Fyresdal.
Another wooden bridge is in the southwestern part of Norway.
A tu kolejny drewniany most w południowo-zachodniej części Norwegii, który sprawił, że piękne jezioro zostało bardziej dostępne.
This has made a beautiful lake more accessible for all. This so-called Midgard serpent combines
Nazywa się Wężem Midgardu
aesthetic and ambitious architecture with universal design, and creating something better than if they had used focus on one or the other.
i łączy w sobie estetykę i ambitną architekturę z uniwersalnym projektowaniem. W ten sposób tworzy coś lepszego, niż gdyby skupiono się tylko na jednym lub drugim.
It's named after a terrible sea monster in Norse mythology.
Został nazwany na cześć strasznego potwora morskiego z mitologii nordyckiej i wije się tak naprawdę jak ten wąż przez jezioro Froiland.
The footbridge wriggles like a serpent across Frøyland Lake. It is made of 33,000 narrow lime pine timber planks and looks almost like a twig.
Most wykonany jest z 33 tysięcy wąskich desek z drewna lipowego i wygląda jak gałązka.
Its organic forms and color blending perfectly with the surrounding nature.
Jego organiczna forma i kolor doskonale komponują się z otaczającą przyrodą.
The Midgard serpent connects one side of the lake with the other side of the lake, making the 16-kilometer trail around the lake more accessible to those who prefer shorter trips.
Most łączy jedną stronę jeziora z drugą, dzięki czemu ten 16-kilometrowy szlak wokół jeziora jest bardziej dostępny dla tych, którzy wolą krótsze wycieczki.
And the idea came from the local resident association, and the footbridge was funded in a way which is in Norway is considered ideal.
Pomysł na most wyszedł od lokalnego stowarzyszenia mieszkańców, a kładka została sfinansowana w sposób, który w Norwegii uważany jest za idealny, czyli połączone przedsięwzięcie publiczne i prywatne, partnerstwo publiczne i prywatne.
It's a combined public and private venture. And the footbridge has become more than a convenient shortcut.
Kładka stała się czymś więcej niż tylko skrótem, ale punktem orientacyjnym i atrakcją samą w sobie.
It has become a landmark and an attraction in itself. And in the picture you can see Anna Maria in her wheelchair.
Widzą Państwo ten most
And she is very happy, you can see.
i Anna Maria na wózku, która może poruszać się tym mostem.
This is also the case with another project. Is in the suburb in Oslo.
Podobnie jest w przypadku innego projektu zlokalizowanego na przedmieściach Oslo.
The Stovner Tower is another proof that the ideal of society where everyone can participate on equal terms can inspire spectacular architecture.
A wieża Stovner jest kolejnym dowodem na to, że idea społeczeństwa, w którym każdy może uczestniczyć na równych warunkach, może inspirować spektakularną architekturę.
This also won a prize some years ago for good universal design.
Ta wieża również wygrała nagrody kilka lat temu.
The idea was to allow people to enjoy the surrounding forest from a new perspective, high above the treetops.
Pomysł polegał na tym, żeby umożliwić ludziom podziwianie otaczającego lasu z nowej perspektywy, wysoko ponad koronami drzew.
It is part of an urban regeneration project, adding qualities to one of the most socially challenged urban areas in Oslo.
Jest to część projektu rewitalizacji miasta, która ma dodać walorów jednemu z najbardziej społecznie trudnych obszarów miejskich w Oslo.
The 260-meter long walkway spirals up with a gradient, allows wheelchair users to get to the top without the help of others.
260-metrowy chodnik biegnie spiralnie w górę, umożliwiając osobom poruszającym się na wózkach inwalidzkich dotarcie na szczyt bez pomocy innych osób.
And the Stovner Tower forms the heart of universal design activity parks and trails.
Wieża Stovner stanowi zatem serce uniwersalnie zaprojektowanego parku aktywności i ścieżek.
In Stavanger, the municipality used traditional methods to give the local population access to the beautiful fjords Hafrsfjord.
W Stavanger władze miasta wykorzystały nietradycyjne metody, aby zapewnić miejscowej ludności dostęp do pięknego Hafrsfjord.
Before it was a steep and inaccessible landscape by the water.
Wcześniej była to stroma i niedostępna ścieżka nad wodą.
Now it's a spectacular suspended bridge and a path cutting straight through the rock, as you can see.
Teraz ten spektakularny wiszący most i ścieżka przecinająca skałę umożliwia dostęp dla wszystkich.
And I think this is two very nice pictures showing what you can do if you want to do it.
I te dwa zdjęcia pokazują Państwu, co można tutaj robić.
This is very a contrast to the other you have seen, because this is in the west part of Norway,
Kontrastem dla tych wielkich projektów jest bardziej stonowana ścieżka zbudowana przy wodospadzie w zachodniej Norwegii.
by a waterfall in West Norway. Here the landscape architect wanted to allow everyone to get so close to the waterfall that they can feel the spray from the waterfall.
Architekt krajobrazu chciał, aby każdy mógł zbliżyć się do wodospadu tak blisko, aby poczuć jego strumień.
However, she didn't want any railings, high walls, or other constructions that would ruin the experience of wild nature.
Nie chciała ona jednak żadnych balustrad, wysokich ścian ani innych konstrukcji, które zrujnowałyby doświadczenie dzikiej przyrody, kontaktu z dziką przyrodą.
The seemingly unimpressive path is the result of comprehensive landscape analysis.
Ta pozornie niepozorna ścieżka jest wynikiem kompleksowej analizy krajobrazu.
The trail is in harmony with nature, clinching around rock formations and between scrubs with minimum impact.
Szlak wije się w harmonii z naturą, omija formacje skalne i krzewy, po to, żeby zminimalizować negatywny wpływ na środowisko.
And all orientation lines are natural.
Wszystkie linie orientacyjne są naturalne.
Dark curbstone in contrast to the lush greenery.
Ciemny krawężnik kontrastuje z bujną zielenią.
The path does not rise to the high in the terrain, making it safe without railings.
Utwardzona ścieżka nie wznosi się zbyt wysoko w terenie, dzięki czemu jest bezpieczna również bez poręczy.
Very simple Very easy, but you have to think to do it like this.
Bardzo proste rozwiązanie, jak Państwo widzą. Proste podejście.
To ensure an universal access to nature, you also need accommodation for all.
Wreszcie, aby zapewnić powszechny dostęp do przyrody, potrzebne jest zakwaterowanie odpowiednie dla wszystkich.
And the Norwegian Trekking Association owns and manages very many cabins across Norway.
Norweskie Stowarzyszenie Trekkingowe jest właścicielem i zarządcą wielu domków letnich w całej Norwegii.
In these cabins, you can rent a bed to sleep in for a very, very low price.
Można w nich
In recent years, we have made effort to ensure that more of them are accessible to all.
przespać się za niskie ceny. W ostatnich latach podjęto świadomy wysiłek, aby zapewnić dostępność dla wszystkich.
One of the newly constructed cabins is the Floke cabins by the ocean in southwestern Norway.
Jeden z nowo wybudowanych domków, Flock Cabins, nad oceanem w południowo-zachodniej Norwegii jest 2 razy większy od pozostałych i zaprojektowany w sposób uniwersalny.
It's twice as big as the other cabins and universal design. It's also got its name from Norse mythology, from the Viking king Floke, who was the first to settle in Iceland.
Ta nazwa również wzięła swoją nazwę od mitologii nordyckiej, od króla wikingów Fluk, który jako pierwszy osiedlił się na Islandii.
Here you can experience the stormy seas from the comfort of a warm and safe space inside the
I tutaj w tym domu można doświadczyć burzliwych mórz, korzystając oczywiście z komfortu ciepłej i bezpiecznej przestrzeni wewnątrz domu.
This picture is from Bergen in the west part of Norway.
Tutaj mamy zdjęcie z Bergen, z zachodu Norwegii.
And they have built a funicular from the city and up to the top of this mountain with very good universal design.
Jest kolejka linowa z miasta na górę góry, zaprojektowana również w uniwersalny sposób.
And I know you work a lot with universal design in Poland, and yesterday in Krakow I saw the new
Wiem, że u Państwa w Polsce również jest dużo takich projektów. Wczoraj w Krakowie widziałam muzeum i wiem, że również od Państwa dużo możemy się nauczyć, ale mam też nadzieję, że Państwo zostali zainspirowani moją prezentacją i tymi przykładami z Norwegii.
renovated museum in Krakow, and I know we can learn a lot from you in Poland. But I also hope you have been inspired by these few examples from Norway. And now the last picture.
Na ostatnim slajdzie
Many of our booklets and videos are also available in English, including the two on outdoor activities.
mamy wiele broszur i filmów, które są dostępne również w języku angielskim. Również te dwa dotyczące rekreacji na świeżym powietrzu.
We are happy to share our materials with our international friends, and I invite you to get in touch, and also I hope we can share these examples.
Zawsze chętnie dzielimy się naszymi materiałami z naszymi przyjaciółmi z zagranicy i zapraszam Państwa do kontaktu i mam nadzieję, że podzielimy się z Państwem tymi dobrymi praktykami.
Thank you very much for listening to me.
Dziękuję zatem za wysłuchanie.